Witajcie! Dzisiaj otworzymy sobie puszkę z Gyaradosem, jak już zapowiadałem w ostatnim odcinku. Tak ona się prezentuje. Dlatego przechodzimy do otwierania. Nie mogę się już doczekać. Liczę na... Kurde, ciężko otworzyć. Jest. Liczę na dużo shiny Pokemonów, jak i trenerów i różnych innych fajnych rzeczy. Otwieramy sobie. No, dobra. Tak się od środka prezentuje. <laughs> Ale kogo to interesuje, jak się od środka wygląda? Nas interesują boostery. Karta Gyaradosa z kodzikiem. Odkładamy i mamy 4 boostery. Mew, Mewtwo, Shiny Charizard i ptaki. Legendarne ptaki. Otworzymy sobie właśnie tak, jak są ustawione. Czyli na pierwszy strzał leci Mew. Oj, trzymajcie kciuki, bo tu może być wszystko, co najlepsze. A ja potrzebuję. Znaczy, chcę. Chcę jak najlepsze karty z tego zestawu. Już nie wiem, co mówić. Się nie mogę doczekać, co będzie w środku. Otwarty jeden. Zawsze biały kod jest. 2, 3, 4. Przekładamy. Lecimy. Brock. Chansey. Hu, hu, hu. Pikachu, proszę bardzo. Magikarp. Koffing. Clefairy. Staryu.
Farfetch i Snorlax. No nie ma szału. Ale miejmy nadzieję, że to były najsłabsze karty w tym dzisiejszym naszym openingu. Teraz leci Mewtwo. Albo wiecie co? Ptaki. Ptaki tu szczęśliwe. Niech nam przyniosą coś dobrego. A na końcu sobie otworzymy Shiny. Znaczy opakowania z Shiny Pokemonami. Raz, dwa, trzy, cztery. Hu, hu, hu. Proszę. Proszę ja was. Energia elektryczna. Sala Misty. Sabrina. Metapod. Caterpie. Charmander. Clefairy ponownie. Psyduck, Magikarp i Charmeleon. Ja już takiego mam. Niestety. I Mr. Mime. Jak się krawędzie błyszczą, czy mi się wydaje? Coś tam. Uff, właśnie widziałem, że coś tam się błyszczy, a to były krawędzie tego. Czekajcie, bo nie widzę. Jakiś tam połysk na samej górze jest. Ajajaj. Kurde. <sighs> No stresuję się bardzo, bo jak nie będzie tu żadnej fajnej karty, no to porażka, porażka. Znowu tak otworzyłem. Jakoś dziwnie. No, co tam blokuje?
Czyżby to ten booster? Oby tak, oby. Proszę ja was. Proszę, musi coś wpaść. O Jezu. Scyther. O, nie miałem go. Jest, oto on. Jeszcze Misty nie mam. Magmar, Staryu, Voltorb, Pikachu, Jigglypuff, Ekans i Ekans. Kurde. Wigglytuff. Przynajmniej on. Koszuleczki są. Shiny Charizard. O Jezu. Jedyna karta jak na razie. Jest problem. Otworzyliśmy już trzy i nic, tylko jeden Wigglytuff. Został Shiny Charizard. Oby on był tutaj. No musi być, no. Coś nam musi wynagrodzić to wszystko. Nie no, jeden chociaż powinien być. Proszę, proszę. Nie możemy tak tego skończyć. Ojej. No, trzy, cztery. O Jezu. I drugi Scyther. Jynx. Magmar. Ekans. Paras. Charmander. Slowpoke. Psyduck i <laughs> Shiny Scyther. Ja wam tylko tak powiem, że już go mam. Już mam Shiny Scythera. Jest to moja powtórka. Oj, oj, oj. No i Clefable. Też powtórka. Oj, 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 oj. Normalnie bym się cieszył. Bo lubię Shiny Scythera. Ogólnie Scythera. A tu powtórka.
Chyba nie najlepszy odcinek. Kurde mać. Liczyłem na coś dobrego. Naprawdę liczyłem. A tu nic. On był gwarantowany. Ajajaj. Ale za to w poprzednim odcinku trafiliśmy to. Także co? Kończymy tą nierówną <laughs> Nie no, dobra. Do następnego. Cześć.